Stałam w drzwiach swojego apartamentu w Śródmieściu, patrząc na ojca, który właśnie uderzył mnie w twarz przed 200 gośćmi na weselu mojego brata. Policzek płonął. Cisza była gorsza niż samo uderzenie. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że to się może wydarzyć. Zanim przejdę dalej, subskrybuj kanał i powiedz mi, czy coś takiego przydarzyło się tobie lub komuś, kogo znasz. A teraz historia. Nazywam się Alicja Kowalska. Mam 34 lata. Przez 12 lat budowałam swoją karierę jako architekt oprogramowania w Warszawie. Zaczynałam od prostych zleceń za 1200 zł miesięcznie, pracując po nocach w małym pokoju na Pradze. Pamiętam zapach stęchlizny z korytarza i dźwięk kroków sąsiadów nad głową o 3:00 nad ranem. Mój brat Michał zawsze był ulubieńcem rodziny. Kiedy potrzebował pieniędzy na studia w prestiżowej uczelni technicznej, rodzice sprzedali samochód, starego Golfa, który ojciec polerował co weekend. Kiedy ja potrzebowałam wsparcia na kurs programowania, usłyszałam: jesteś silna, sobie poradzisz. Michał potrzebuje więcej pomocy. Przez lata to zdanie stało się mantrą. Michał potrzebuje. Michał potrzebował laptopa, pieniędzy na wynajem, kontaktów biznesowych. Ja potrzebowałam tylko własnych rąk i bezsennych nocy. Kupiłam swój apartament 3 lata temu. 120 metrów kwadratowych, 9. piętro, widok na Pałac Kultury. Kosztował 2 400 000 złotych. Każda złotówka była moja. Każda godzina nadliczbowa, każdy weekend przed dwoma monitorami. Pamiętam dzień, kiedy podpisałam umowę. Ręka drżała mi tak mocno, że ledwo mogłam trzymać długopis. Rodzice nigdy nie przyszli zobaczyć mieszkania. Za daleko, mówili, chociaż mieszkali 40 minut metrem. Matka powiedziała kiedyś: po co ci taki wielki apartament? Jesteś sama. Michał pracował w firmie technologicznej Nowy Horyzont jako middle manager. Zarabiał około 8 tysięcy złotych netto, ale wydawał więcej. Restauracje, ubrania, gadżety. Poznał Klaudię na konferencji branżowej. Była ładna, ambitna i miała jasny plan. Chciała mieszkać w centrum Warszawy. Kiedy Michał oświadczył się jej po 6 miesiącach, rodzice byli zachwyceni. Wesele odbyło się w prestiżowej sali bankietowej na Mokotowie. Biała kamienica, kryształowe żyrandole, obsługa w białych rękawiczkach. 200 gości. Wesele kosztowało ponad 100 tysięcy złotych. Rodzice wzięli kredyt na pokrycie kosztów. Matka przez tydzień mówiła mi, żebym założyła coś skromnego. Nie chciała, żebym przyćmiła pannę młodą. Założyłam prostą granatową sukienkę i czarne szpilki. Włosy związałam w niski kok. Kolacja była wystawna. Carpaccio z łososia, zupa krem z dyni, polędwica wołowa, tiramisu. Siedziałam przy stole z kuzynami, którzy zadawali uprzejme pytania o pracę.
Kiedy powiedziałam, że prowadzę projekty dla dużych klientów, jeden z nich gwizdnął. Niezła pensja, co? Podczas toastu ojciec wstał z kieliszkiem szampana. Goście ucichli. Ojciec mówił o rodzinie, tradycji, obowiązkach, a potem powiedział: Michał i Klaudia potrzebują miejsca do życia. Alicja ma duży apartament w centrum. Sama tam mieszka. Czas, żeby go przekazała bratu. W końcu rodzina to rodzina. Śmiech i rozmowy ucichły. 200 par oczu patrzyło na mnie. Ktoś odchrząknął. Kelner zatrzymał się w pół kroku. Słucham? Powiedziałam cicho. Słyszałaś, Alicjo. Oddasz im klucze w przyszłym tygodniu. Wstałam powoli. Kolana drżały, ale głos był stabilny. To moje mieszkanie. Kupiłam je za własne pieniądze. Nie oddaję go nikomu. Ojciec odstawił kieliszek i podszedł do mnie przez salę. Jego kroki odbijały się echem na marmurowej posadzce. 100 osób obserwowało każdy jego ruch. Stanął przede mną tak blisko, że czułam zapach jego wody po goleniu i uderzył mnie w twarz. Nie było to mocne uderzenie. Nie upadłam. Ale było na tyle głośne, że wszyscy usłyszeli. Nie podważaj moich decyzji, powiedział spokojnie. To kwestia honoru rodzinnego. Patrzyłam na niego przez długą chwilę. Potem wzięłam torebkę i wyszłam z sali. Nikt nie poszedł za mną. Słyszałam tylko, jak orkiestra zaczyna grać ponownie. Na ulicy był chłodny wieczór. Październik w Warszawie pachnie wilgocią i palącymi się liśćmi. Zamówiłam taksówkę i płakałam całą drogę do domu. Następnego dnia zaczęły się telefony. Matka płakała, że zepsułam wesele. Ciocia Anna krzyczała, że jestem egoistką. Michał wysłał SMS-a o 2:00 nad ranem. Potrzebujemy tego mieszkania. Nie bądź dziecinna. Nie odpowiadałam. Wyłączyłam telefon i przez 3 dni pracowałam z domu, ignorując dzwonek domofonu. Tydzień później Michał i Klaudia pojawili się pod moimi drzwiami z walizkami i kartonami. Zobaczyłam ich na monitorze domofonu. Tata dał nam klucze, powiedział Michał, naciskając dzwonek. Mamy prawo tu być. Nie macie żadnego prawa, odpowiedziałam przez domofon. To moja własność. Otwórz drzwi, nie komplikuj sprawy. Nie. W takim razie wezwiemy policję, dodała Klaudia. Proszę bardzo, ja też mogę zadzwonić. Nie zadzwonili, ale wrócili 2 dni później z ojcem. Ojciec próbował wyważyć zamek. Kamery nagrały wszystko. Ochrona budynku interweniowała po 10 minutach. Ojciec krzyczał, że to mieszkanie jego córki. Ochron był stanowczy. Bez zgody właścicielki nie ma pan prawa tutaj być. W niedzielę rodzice zorganizowali obiad rodzinny. Przyszłam, bo chciałam zobaczyć, jak daleko są gotowi się posunąć. Weszłam do domu w Ursusie i poczułam znajomy zapach rosołu. Wszystko wyglądało normalnie. Siedziałam przy stole, jedząc zimne pierogi. Matka nie odgrzała ich. I słuchałam przemówienia ojca o obowiązkach wobec rodziny i naszej kulturze.
Masz czas do końca miesiąca, powiedział. Albo oddajesz klucze, albo przestajesz być częścią tej rodziny. Nie będzie więcej obiadów, świąt, kontaktu. Odłożyłam widelec. Spojrzałam na matkę, która patrzyła w talerz, na Michała, który wyglądał na zadowolonego. W porządku, powiedziałam spokojnie. Wybieram drugie. I wyszłam. Przez następne 2 tygodnie gromadziłam dowody. Nagrania z monitoringu pokazujące ojca próbującego wyważyć zamek. Wiadomości z pogróżkami od Michała, SMS-y od matki o tym, że nie zasługuje na mieszkanie. Wyciągi bankowe pokazujące historię moich wpłat i kredytu, który spłaciłam w 2 lata. Moja mecenas, pani Marta Wiśniewska, była bezlitosna i dokładna. Reprezentowała moją firmę w poprzedniej sprawie. Miała reputację osoby, która nigdy nie przegrywa. Przygotowałyśmy nakaz zbliżania, pozew o nękanie i dokumenty korporacyjne, które miały odsłonić prawdę. Czy jest pani pewna? Spytała. To rodzina. Będą konsekwencje. Jestem pewna, odpowiedziałam. Przekroczyli granice. Zadzwoniłam do ojca w czwartek. Spotkajmy się w moim mieszkaniu. W sobotę o 12:00, cała rodzina. Nareszcie się opamiętałaś? Spytał z ulgą. Zobaczymy, odpowiedziałam. Przyszli wszyscy. Ojciec, matka, Michał, Klaudia, ciocia Anna i dwóch wujków. Wyglądali jak sędziowie. Weszli do salonu, rozglądając się z podziwem. Klaudia oceniała meble. Tę sofę można zostawić. Stałam w centrum salonu z teczką w dłoni. Byłam ubrana w czarny garnitur, włosy spięte, żadnego makijażu. Dziękuję, że przyszliście, powiedziałam. Mam kilka rzeczy do powiedzenia. Ojciec skrzyżował ramiona, matka usiadła. Michał stał obok Klaudii. Po pierwsze, zaczęłam, to mieszkanie jest moje. Nigdy wam go nie oddam. Oto nakaz zbliżania zatwierdzony przez sąd. Jeśli pojawicie się w promieniu 200 metrów ode mnie lub tego budynku, zostaniecie aresztowani. Podałam kopię dokumentu. Wujek Tomasz przeczytał go i zbladł. To absurd, warknął ojciec. Mam nagrania z monitoringu, na których próbujesz wyważyć zamek. Mam SMS-y z pogróżkami od Michała. Mam zeznania sąsiadów. Jesteś naszą córką, szepnęła matka. Jak możesz? Byłam waszą córką, poprawiłam. Teraz jestem kimś, kto chroni swoje życie. Nie masz prawa, powiedział Michał. Potrzebujemy tego mieszkania. Ty jesteś sama. Mam coś więcej niż prawo, uśmiechnęłam się. Mam 30% udziałów w Nowym Horyzoncie. Michał zbladł. To niemożliwe, wyszeptał.
To możliwe, kiedy inwestujesz przez 8 lat. Zaczęłam kupować udziały, kiedy firma była startupem. Teraz są warte miliony. Jestem członkinią zarządu. Twoja bezpośrednia przełożona, Michał. Ojciec otworzył usta, ale nic nie powiedział. Co więcej, ciągnęłam, ten budynek, kompleks Plac Kultury Residence, jestem współwłaścicielką, 30% udziałów. Mam głos w każdej decyzji dotyczącej bezpieczeństwa i mieszkańców. Wyjęłam kolejny plik dokumentów. Michał, powiedziałam, otrzymałeś dziś rano mail od HR. Zostałeś zwolniony za niewłaściwe zachowanie i próbę oszustwa finansowego. O czym mówisz? Krzyknął. Próbowałeś użyć mojego nazwiska, żeby uzyskać kredyt firmowy na 150 tysięcy złotych. Wypełniłeś formularz, podając mnie jako poręczyciela bez mojej zgody. To przestępstwo. Michał patrzył na mnie jak na obcą. Masz 2 tygodnie na opuszczenie Warszawy, dodałam. Jeśli nie, sprawa trafi do prokuratury. Wtedy wyjdą inne rzeczy. 90 tysięcy złotych zadłużenia na kontach kredytowych, 40 tysięcy w pożyczkach pozabankowych, zaległości w ZUS-ie, fikcyjna firma konsultingowa do unikania podatków. Mam wszystkie dokumenty. Ciocia Anna wstała. To koszmar, powiedziała. Zawsze byłaś dziwna. To nie koszmar, odpowiedziałam. To konsekwencje. Wszystko było legalne i udokumentowane. Mogę pójść dalej. Mogę ujawnić prasie, jak mnie traktowaliście. Zdjęcia z wesela, na których ojciec mnie uderza, są zabezpieczone. Mogę wysłać je do jego pracodawcy, do parafii, do każdego. Mogę opowiedzieć, ile razy mnie poniżaliście. Ile razy kazaliście mi być cicho. Zapadła cisza. Słychać było tylko tykanie zegara. Albo, powiedziałam miękko, możecie wyjść teraz i nigdy więcej się ze mną nie kontaktować. Nie będę was ścigać, ale warunek jest jeden. Zostawicie mnie w spokoju. Na zawsze. Ojciec wziął matkę za rękę. Jego twarz była czerwona. Przez moment myślałam, że krzyknie. Ale wyszli bez słowa. Michał i Klaudia poszli za nimi. Klaudia płakała. Ciocia Anna rzuciła mi pełne nienawiści spojrzenie. Wujkowie ruszyli ostatni. Zostałam sama. Zamknęłam drzwi i oparłam się o nie. Zrobiłam głęboki oddech. Potem zrobiłam kawę. Usiadłam przy oknie z widokiem na Warszawę. Szare dachy, Pałac Kultury, rzekę w oddali. Pomyślałam o ciszy. Przez pierwszy raz od lat ta cisza była pokojowa. Nie było strachu. Nie było oczekiwania na kolejny telefon, kolejne żądanie. Miesiąc później założyłam stypendium dla młodych kobiet studiujących informatykę, Fundację Niezależności. Finansowałam je z dochodów z inwestycji. Pomysł przyszedł po rozmowie z młodą programistką, Zosią, która powiedziała, że rodzina chce, żeby rzuciła studia i wyszła za mąż. Zaoferowałam jej miejsce w programie mentoringowym i pełne stypendium.
Płakała przez pół godziny. Ojciec próbował się skontaktować raz, przez adwokata 4 miesiące później. Chciał negocjować. Podobno Michał stracił mieszkanie przez długi i rodzice musieli go przyjąć. Ojciec prosił o pomoc finansową. Moja mecenas odpowiedziała jednym słowem: nie. Czasami myślę, czy poszłam za daleko, czy uderzyłam zbyt mocno, ale potem wspominam ten policzek na weselu. 200 osób patrzyło, jak ojciec uderza mnie za odmowę oddania wszystkiego, na co pracowałam przez 12 lat. Za odmowę bycia posłuszną. I wtedy wiem, że nie żałuję niczego. Mieszkam teraz w swoim apartamencie. Codziennie robię kawę, siadam przy oknie i patrzę na miasto. Wiem, że każdy metr kwadratowy, każda złotówka, każda decyzja są moje. Pracuję nad projektami, które kocham. Prowadzę fundację. Spotykam się z przyjaciółmi, którzy szanują moje granice. To jest wolność. To jest spokój. To jest życie, które zbudowałam własnymi rękami. A Michał? Słyszałam, że wyprowadził się do Krakowa. Klaudia go zostawiła pół roku później. Podobno pracuje w małej firmie za połowę tego, co zarabiał. Rodzice już nie dzwonią, nie piszą. W święta dostaję czasem SMS od matki. Wesołych świąt. Nie odpowiadam. Nie ma powrotu. Nie ma przebaczenia bez skruchy. A oni nigdy nie przeprosili. Czasami ktoś pyta, czy tęsknię za rodziną. Uśmiecham się i mówię, zbudowałam nową rodzinę. Z ludzi, którzy mnie szanują. I to jest prawda. Czy zrobiłabyś to samo na moim miejscu? Czy broniłabyś swojego domu, swojej pracy, swojego życia za wszelką cenę? A może uznałabyś, że rodzina jest ważniejsza, nawet jeśli cię niszczy? Daj znać w komentarzach. Chcę usłyszeć twoją historię.